Pakujcie ze mną paczkę dla mojej mamy. Z folią, z obudową, wszystko tutaj jest. Wkładamy to tak. W pierwotnej wersji miało być tak, że mama za niego zapłaci, ale jeszcze nie wie i dowie się po tym filmie, że nie musi w ogóle za niego płacić. To jest iPhone 15, używany <laughs> przez pół roku, więc mam nadzieję, że będzie jej służył. Tutaj jest ładowarka oprócz tego. Coś do włosów. Moja ulubiona seria Glossy Hair od Neboa. Janda krem na dzień i na noc. Trochę pyszności, czyli te tartaletki i bardzo Wam je polecam. I zestaw tych nutsów, crunchy coś tam, snack mixy. Uzależniłam się od nich. A i jeszcze na tydzień zapas kolagenu, bo ostatnio był problem z dostawą z My Best Farm i moja mama miała braki. Pakujemy i wysyłamy. I oczywiście coś, co zapomniałam jej ostatnio zostawić, czyli jej kluczyk od domu. O, dobra, paczka już jest zapakowana i zaraz ją wysyłamy. To tyle. Pa!